Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. Jak wiecie, przygotuję się do e, serwera dedykowanego. Miało być opłaty, nawet chyba w następnym e, odcinku, po pierwszym odcinku, w którym powiedziałem, też mówię o opłatach. Nie wiem, jak to będzie zrobione, bo faktycznie może być tak, że ktoś to wykorzysta, zapłaci całość i wtedy mm, inni nie będą mieli w ogóle szans na granie. Nie wiem, jak to będzie rozwiązane jeszcze dokładnie. W sierpniu się to wszystko okaże. Sorry, że jeszcze każę czekać do sierpnia, ale teraz jadę na wakacje. Takie wakacje też trochę kosztują, więc dlatego nie mam pieniędzy na otwarcie w tym momencie serwera, dlatego też e, troszeczkę rzępię od was. A może kogoś stać na taki serwer, żeby otworzyć i żebym mógł na nim nagrywać na przykład. Nie musi być to typowo mój, ale też, żeby moi widzowie mogli na nim grać. O, też można tak to rozwiązać. Jest nas siedemset czterdzieści cztery, no niestety trzy subskrypcje uciekły. Trochę szkoda. Dobra, przechodzimy sobie do gierki. Mam takie przyciski magiczne. Eee, jak widzicie, mamy gospodarstwo rolne, ale ja sobie tylko dlatego, żeby sprawdzić modyfikacje, czy wszystkie działają, bo yy, po ostatnich odcinkach raczej nic nowego nie wgrałem. Więc... Yy... Aha, tu mamy te mapy, tak? I mamy tak, taką mapę do wyboru. Ja jeszcze może będę zmieniał te mapy. Masna Dolina to była ostatnio, ona jest fajna, ale jak nikt nie chce budować sobie yy, gospodarek. Tu jeszcze taką coś. I Tymkowo. Zobaczymy teraz sobie yy, to. No. Wy macie, o, te wszystkie modyfikacje. Możecie je tak powolutku przesunę. No raczej wszystkie żeście widzieli, więc... Yy, po ostatnim odcinku żeście wszystkie widzieli. Jeszcze będą dodane, bo fajnie, że tak dużo komentarzy daliście pod pierwszym filmem, takim bardziej obrazowym, że dodaję modyfikacje. E, daliście mi linki do różnych modyfikacji, ja będę je pomału sprawdzał. Dobra, ja robię start, a wam pauzuję na chwilę nagranie, bo nie wiem, ile będzie się to wczytywać. No, wczytało się, troszeczkę to zajęło. Rodzimy się. Chcę oczywiście jakieś aktualizacji, której nie chcę. Hmm, gospodarstwo rolne nosi. No, coś mnie laguje. Bardzo ładna mapa, nie? Tam balon leci. Zaraz to zobaczymy. Aha, czyli my już mamy tu jakieś maszyny na start. Dosyć sporo tych maszyn i gospodarstwo rolne. Czyli tak naprawdę mogłoby być to administracji. Mamy jak gdyby dla administracji miejsce.
Jeja, jakie spore to jest, co? Ja myślę, że każdy mógłby dla siebie sobie tutaj jakieś miejsce znaleźć. Zobaczmy, ile pola kosztują. trzysta tysięcy, trzysta, sześćset, czterysta, pięćset. Muszę patrzeć, ile kosztują pola, bo żeby wiedzieć, ile mniej więcej pieniędzy wam dać na start na tej mapie. Na przykład, jakby to była ta mapa. No, musiałoby być siedemset tysięcy ponad. Tu osiem milionów całe, całe to. Dobra, zobaczmy z góry, jak to wygląda. Oczywiście robię to ozdobą. To jest do... Wiecie do czego? Do D. Drzewa są. Tu jest coś. Jest chyba tartak. Tak mniej więcej, zobaczmy, jak ta mapa wygląda. Tak szczerze mówiąc, zobaczcie, do niektórych, na przykład do tego pola, nie ma dojazdu z drogi. Tak średnio to wygląda. Tutaj słonecznik rośnie. Miasteczko jest całkiem sympatyczne, ale lagi są jakieś. Tu jest jakiś taki P G R trochę. Wszystko można tutaj załatwić podobno. To jest to pole trzydzieści sześć największe. To jest olbrzymie. Zobaczymy jeszcze inne, co? To nie jest takie ciekawe, szczerze mówiąc. To jest też fajne, jak sobie samemu będziemy grali. Ale jak już chcielibyśmy grać z kolegami. <laughs> Ta jest. Ochotnicza Straż Pożarna. Ciekawe, czy mogę do niej wsiąść. Czekaj. Gdzie ona jest? Ona gdzieś tu była. Nie, nie mogę do niej wsiąść. Same nowe ciągniki, to nie, to nie stary. Dobra, ja pauzuję i czytam następną mapkę. No więc mieliśmy tą mapkę. Tą żeśmy już mieli za ostatnim razem. No to teraz tą trzeba wczytać. Taka ruska trochę mapa. Zobaczymy. Dobra, to czekam. Dobra, wczytało się. Troszeczkę też to zajęło. To taka... Okej, okej, okej. Mhm. Ale nie laguje. Tu mamy dostęp już do jakichś maszyn też. Od razu na wstępie takie maszyny. Trzy, cztery. Duży kombajn. Bez sensu. Dobra, zobaczmy, jak wygląda mapa. No mapa jest kozacka, nie? X.
Ile to po... Dwa miliony pole kosztuje. Ta mapa jest przegięta, co? Ta mapa jest trochę przegięta za bardzo. Zobaczmy, jak ona to wygląda z góry. Tu mamy nasze jak gdyby pierwsze gospodarstwo. I później mamy takie hektary. Fajnie by było, ale to jest na duże maszyny, nie na nasze malutkie ciągniczki. Tu też stoi maszyna. No i olbrzymia jest ta mapa, zobaczcie, góry, pagóry. Fajna, ale nie na sześćdziesiątki, nie na trzydziestki. Więc nawet nie oglądam dalej. No więc teraz była ta, wczytujemy yy, tą. Powiem wam szczerze, że ta najbardziej chyba mi pasuje. Nie wiem dlaczego, ale no dziewięć gotowych gospodarstw, dynamiczne bydło. No zobaczymy. Zobaczymy. Również wczytywało się parę minut. Przy parę minut, może przesadziłem. Przyjeżdżamy tutaj pociągiem, to jest fajnie. Przyjeżdżamy pociągiem, tu pociągi non stop jeżdżą. Na początek ogólnie też zauważyłem, nie wiem, czy to jest tylko dla mnie, czy jak, ale wiem, że jest na każdej praktycznie pociąg. Znaczy ten, yy, wózek widłowy na każdym. No i drugi pociąg. Dwa pociągi jeżdżą. Nie wiem, jak to wygląda, dlaczego tak. No czas widać, jak leci, wow. I wam pokażę z góry, jak to wygląda. Znaczy mapę, ma, całą mapę pokażę. Zobaczcie, to jest fajna, ma-, taka typowa mapka pod małe e, gospodarstwa. Zobaczcie, takie po dwieście tysięcy pola. Dobra, muszę włączyć dziecku bajkę. No. Więc wydaje mi się, że ta by była najfajniejsza mapa. Pod y, małe maszynki, jakimi są. Tu już są trochę większe pola, ale zobaczcie, każdy mógłby sobie zacząć gdzieś. Na przykład tutaj sobie robisz, robisz sobie tutaj działkę, a tutaj sobie wszystko zagospodarujesz jako ten i później kupujesz sobie dalej pola. Tak samo na przykład tutaj robisz sobie działkę, ten kawałek i później kupujesz sobie dalej pola. Tak samo po drugiej stronie ktoś może sobie kupować pola. Chyba ta by była najlepsza. Na start trzysta tysięcy by starczyło, trzysta pięćdziesiąt.
Fajnie. Zobaczymy, ile tam będzie jeszcze na start. Pokażę wam, jak to z góry wygląda. Z tymi sklepami jest troszeczkę przechlapane. Coś mamy. To jest wielka łąka. I tak jak mówię, tutaj sobie kupujecie pole jedno. Czekajcie. Tu jest droga. Dobra, tu jest droga. Kupujecie sobie to pole na przykład. No to jest za dużo, ale kupujecie, robicie sobie tutaj działkę do drogi. Tak? Na przykład taką. A tu macie resztę sobie dokupujecie jako wasze pola, nie? Tutaj. Coś czerwonego tu jest. Maki? Fioletowe coś tu jest. Kapusta czerwona? No. Mi się wydaje, że ta mapa będzie najfajniejsza pod małe maszyny. Takie klimatyczne maszyny, bym powiedział. Oczywiście takie jak osiemdziesiąt cztery, no to to już są dla bambrów, czyli dla ludzi, którzy już będą grać bardzo długo. Tu też coś rośnie dziwnego. Nie. Fajnie mapa zrobiona. Czekajcie, bo się zwiesiło. Mamy kościół. Są drogi takie dosyć klimatyczne też. Generalnie tutaj jest yy, gospodarka wstępna. Ale ja bym wolał, żebyśmy nie korzystali z tych gotowych gospodarek, tylko żebyśmy sobie budowali swoje gospodarki. I chyba ta mapa byłaby najfajniejsza. Jest dróżka taka mała. Ale każdy sobie może kawałek, wiecie, oddzielić. Na przykład tutaj sobie oddzielacie. Jakiś tam kawałek. No to siedemdziesiąt pięć to jest olbrzymie pole. Ale zobaczymy tutaj, bo tutaj coś jest jakiś... E... Tu jest chyba jakaś działka, czy... Bóg wie co. Ale zobaczcie, pole siedemdziesiąt. Bierzecie sobie. Możecie sobie jakoś tego zagospodarować. Więc umowa między nami byłaby taka, że e, kupując... O Jezus, tu nie ma dostępu do drogi tutaj. Musiałbyś kupić na przykład tą działkę najpierw. To. Czekaj. Nie no, chyba to. Duże to jest, mówię wam szczerze. Odtąd dotąd praktycznie to jest działka.
No jeszcze trzeba będzie zrobić testy na tej, tej. Ale praktycznie do każdej działki są dojazdy, więc myślę, że jakoś się dogadamy. I sami też piszcie w komentarzach, może macie jak-, jakieś, jakąś, e, pomysł na jakąś mapę. Ja ją chętnie zobaczę. Ściągnę i zobaczę. Jeszcze wrzucanie modyfikacji. Ja nie wiem, jak ja się wyrobię z tym wszystkim. Tu coś rośnie. Coś malutkiego na razie. Tu już coś ciemnozielonego rośnie. Marchewka? Aż, aż zobaczę, co tu rośnie, czekajcie. Proso? Czekaj, żółte. To to. Tak. No jest sporo pól, nie? Tak jak mówię, no możemy sobie spokojnie podzielić, że ktoś sobie kupuje to, ktoś sobie kupuje to, jedzie w tą stronę, ktoś sobie... No nizmo teraz grać w tego C S a, nie mam czasu. Możecie sobie zobaczcie, kupić pole. Później kupić następne. Słonka. Tu jest coś, w ogóle bez numerku. Ja myślę, że spokojnie jakoś tam dogadamy się. Ci, co kupują mniejsze pola, będą mieli więcej cze-, pieniędzy na maszyny, a ci, co kupią większe pola, o, tu jest siedemdziesiąt dziewięć pola. Jak ono jest tak małe na tym, a jest w rzeczywistości tak duże. Dobrze mówię, to jest to? Chyba tak. dziewięćdziesiąt tysięcy. Ktoś sobie to kupi, zagospodaruje i może jeszcze mu starczyć na to, nie? Tu jest fajne pole, ale sześćset tysięcy. To jeszcze kredyt trzeba będzie wziąć. Więc zobaczymy. Jak mówię, serwer jeszcze nie wiem, jak będzie opłacany. Zobaczymy w sierpniu, jak już, e, będę po wypłacie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może opłacę całość i żeby przedłużyć serwer, to będę od was rzępił. Przykro mi, że tak muszę mówić, ale no niestety muszę rzępić, bo żona mi nie daje pieniędzy już. Nie pozwala mi wydawać pieniędzy na takie rzeczy. A mapa jest klimatyczna, fajna. Podoba mi się. Więc i brama jest zamykana. No ta, ta brama jest zamykana. Co jest? Tu chyba trzeba pojazdem podjechać. Czekajcie, zobaczymy. Już będziemy kończyć. Już możecie lajka zostawić i chyba trzeba po prostu pojazdem podjechać i się wtedy wytworzą.
Nie pamiętam, ale wiem, że to działało. Może ten nie może wyjechać? Czekajcie, kupimy coś. Aż mnie korci, co tu się dzieje. Dobrze trafiłem, że tu jest ciągnik. Fajny man, nie? Mi też się podoba. Pasuje. Masz dostępu do tego terenu. Jeszcze chcę stara dwieście. Nie mogę znaleźć. Nie mogę wyjechać stąd. Coś się zbugowało. Działało to wszystko. No dobra, będziemy to później kombinować. Dobra, w tym momencie się żegnam. Na razie dzięki. Cześć.